W szkole podstawowej nr 8 przy zespole szkół odbyło się pasowanie na ucznia. Do szerokiego grona braci uczniowskiej dołączyła blisko setka pierwszoklasistów, których przedstawiciele złożyli uroczyste ślubowanie na sztandar szkoły.
Być pilnym uczniem, szanować nauczycieli i rodziców, dbać o dobre imię swojej klasy i szkoły, robić wszystko, by wyrosnąć na dobrego i mądrego człowieka.
Pierwsza A, pierwsza B i pierwsza C to blisko setka roześmianych, pełnych energii uczniów, którzy właśnie rozpoczynają swoją edukację.
Jesteście pierwszą A, tak? Jak tam w tej nowej klasie wam?
Fajnie. Fajnie jest.
Jak tam koleżanki, koledzy?
Dobrze.
Dobrze. A nauczyciele?
Też dobrze.
Jakie macie oczekiwania w stosunku do tej szkoły?
No tylko dobre, dobre.
Żeby pewnie same dobre oceny się trafiały, co?
No, szóstki tam. Piątki też.
To będą te piątki i szóstki?
Szóstka. Tak. Na pewno. Tak. Szóstka z plusem.
A wiecie, ile to pracy kosztuje?
Tak.
Macie tyle zapału w sobie?
Tak.
Czyli co? Spotykamy się za ile? 6, 8 lat i wychodzicie z tej szkoły ze świadectwami z paskiem czerwonym, tak? Bardzo dobrymi wynikami.
Pracował w telewizji.
Ty będziesz pracował w telewizji.
I później w warsztacie. Ale najlepsze to jest, że cała szkoła jest super, no. Tylko
I co, tak chętnie się?
Są sklepiki.
Chętnie się wstaje o tej 7 rano?
Nie! Nie! Ale fajne jest tylko basen i... Tam nie wiem.
A pani nauczycielka, pan dyrektor, jak tam?
Bardzo fajni. Dobrze, dobrze. Ekstra.
Czyli mnóstwo takiej pozytywnej energii macie w sobie i zamierzacie ją spożytkować właśnie tutaj w szkole podstawowej numer 8, tak?
Tak!
To ja wam samych naprawdę dużych sukcesów życzę.
Tak. Dziękujemy! Dziękujemy!
Dumy z dzieci w dniu ich pasowania na uczniów nie kryli rodzice, którzy podobnie jak uczniowie też mają swoje oczekiwania.
Mama pierwszaka?
Tak, mama pierwszaka.
Dumna mama pierwszaka?
Oczywiście, że tak. Pamiętam, jak sama byłam w pierwszej klasie, a teraz proszę.
Jakie pokładane nadzieje w dziecku?
No, może aktor, lekarz.
Aktor, lekarz, czyli mobilizacja do zdobywania tych dobrych ocen będzie, rozumiem.
Oczywiście, że tak. Dzisiaj był załamany, bo dostał pierwszą czwórkę plus, ale pocieszamy go.
A jak tam z tym budzeniem o 7? Ciężko się wstaje?
U nas niestety budzimy się o 6 rano, bo musi być rano od świetlicy, ale na razie nie ma problemu.
To jest syn?
Tak, to jest syn.
Jak masz na imię?
Patryk Piechocki.
Patryku, to jak tam z tym wstawaniem? Muszę o to zapytać. Ten pierwszy dzwonek, jak dzwoni o 8, to co czujesz?
Świetlicy.
Jesteś w świetlicy, już czekasz na lekcję, tak?
Mhm.
To co, będziesz się dobrze uczył?
Tak.
Będziesz się dobrze uczył. To ja...
Tak, a czasami chodzę nawet do sklepiku.
Masz jakieś swoje ulubione zajęcia, swój ulubiony przedmiot? Na co tak najlepiej lubisz chodzić?
Na basen.
Jesteśmy tutaj całą rodziną, znaczy jesteśmy z mamą, ja robię zdjęcia, mama kręci filmy, no a synek tutaj pozuje nam, bardzo miło.
I co się czuje, kiedy syn trafia do tej pierwszej A?
No choroba najgorzej to się czuje swój wiek, tak? Bo przypomniałem sobie, jak ja byłem w pierwszej klasie, a teraz, no co, syn, ale no duma w środku, rozpiera, tak? Serce mocniej bije, łza się kręci, ale to tylko u mamy, całe szczęście zresztą. No i duma, jeszcze raz duma.
Tata zmusza do dobrej nauki, czy ta dobra nauka sama przychodzi?
Tata zmusza i sama przychodzi <laughs> też.
Przegląda te zeszyty, co ty tam w tych zeszytach piszesz, co?
Tak. Tak, przegląda.
To jaki twój ulubiony przedmiot?
Wychowanie fizyczne pewno, bo bez
Tak.
Tak?
zeszytu.
Basen jest piękny, prawda?
Tak.
A ciepła woda w tym basenie?
No trochę zimna też jest.
Ale dasz radę, tak?
Tak.
Jakie są oczekiwania rodzica w stosunku do szkoły, do placówki?
Znaczy, moje oczekiwania są takie, żeby przede wszystkim no, kształtować jego też charakter, żeby mógł dużo wynieść z tej szkoły. Wiadomo, że podstawą to jest dom, to jesteśmy my, no ale szkoła, tak jak zawsze się mówiła, to jest drugim domem i tutaj oczekujemy dużo od szkoły, no, dlatego też syn trafił do tej szkoły, a nie do innej. No bo patrząc na rozeznanie, patrząc na sytuację w szkołach, to wyszliśmy z założenia, że ta szkoła właśnie jest najlepsza.
No jeżeli patronką jest Maria Skłodowska-Curie, to do czegoś zobowiązuje.
No inaczej być nie może.
Opiekunowie grup mówią zgodnie, dzieci są pełne energii i chęci do nauki, ciężkiej pracy, ale nauka to przede wszystkim zabawa na najbliższe lata.
Rozpoczyna się ciężka praca, bo nie ma co ukrywać, szkoła powinna uczyć bawiąc, ale to tak naprawdę ciężka praca.
Tak, jest to ciężka praca, ale my czerpiemy, nauczyciele czerpiemy z niej ogromną satysfakcję. Cieszymy się, że dzieci mogą tutaj się rozwijać i pierwsze sukcesy swoje odnosić.
No i korzystać z tej bogatej oferty szkoły.
Właśnie. Oferta szkolna jest bogata. Muszę nadmienić, że jest to pierwsza A jest klasą sportową, akrobatyczno-piłkarską, o takim właśnie profilu i tu przede wszystkim sportowo się rozwijamy. No i oczywiście również intelektualnie.
No wielu tych najmłodszych powiedziało właśnie, że najbardziej to lubi zajęcia na basenie.
Tak, zgadza się. Bardzo lubią pływać, lubią grać w piłkę, a dziewczynki akrobatykę artystyczną uprawiają.
Dzieci to tak na razie bardzo trudno jest sprecyzować ich oczekiwania. Rodzice mówią, fajna szkoła, tutaj oddałem swoje dziecko, no bo ufam tej szkole, temu środowisku. Ale nauczyciele też mają swoje oczekiwania w stosunku do dzieci, do rodziców.
Myślę, że tak. Myślę, że oczekiwania również, ale jak od lat współpraca z rodzicami układa się tutaj bardzo dobrze, jest owocna i nawzajem dla dobra dziecka jesteśmy w stanie zrobić naprawdę wiele.
Te klasy będą prawdziwym oczkiem w głowie nowego dyrektora placówki, który szkołę przejął po emerytowanym dyrektorze Zbigniewie Chlebowskim. Nowy dyrektor zapowiada dalszą pracę prowadzącą do rozwoju szkoły i wysokich wyników w nauce jej uczniów.
Naprawdę nauczycieli mamy profesjonalnych i bardzo zaangażowanych, bo to jest bardzo, bardzo istotne. Również my tutaj ze swojej strony staramy się właśnie tą ofertę dla dzieci poszerzać. W tej chwili udało się pozyskać kolejne 10 stanowisk komputerowych właśnie dla dzieci najmłodszych, żeby w sali było nie 14, a 24 stanowiska, żeby właśnie te małe dzieci miały lepsze warunki. Także staramy się tutaj im właśnie zapewnić komfort jakiś uczenia się, zabawy. No i myślę, że właśnie w tym kierunku musimy zmierzać.
W ciągu tych ostatnich kilku lat szkoła dość dynamicznie się rozwija. Powstało profesjonalne boisko, jest basen wyremontowany, który też nakładami gminy został oddany do użytku. Klasy, jak dobrze pamiętam, z językiem angielskim. No, oferta bardzo bogata rzeczywiście.
Tak, no tutaj jest to zasługa i przede wszystkim mojego poprzednika, pana dyrektora Zygmunta Chlebowskiego. Ja tutaj kontynuuję dzieło i też staram się tutaj wzbogacić tą ofertę. Oczywiście pomoc Urzędu Miasta jest niezbędna, dlatego że planujemy właśnie remont mniejszego boiska. Mamy drugie boisko, które no, musi zostać wyremontowane. Planujemy zakup placu zabaw i wiele innych inwestycji. I tutaj też liczymy właśnie na przychylność władz <laughs> miasta.
Uroczystość pasowania zakończyła się występem artystycznym dzieci klas trzecich. Ucz się, dziecko, ucz, bo nauki to potęgi klucz. Dzieciom życzymy samych sukcesów w nauce, rodzicom i nauczycielom przede wszystkim cierpliwości i zadowolenia z osiąganych wyników.